A teraz zmieniamy temat i przenosimy się do subregionu płockiego. Właśnie ruszają tam remonty trzech dróg wojewódzkich, na które samorząd Mazowsza przeznaczy ponad cztery i pół miliona złotych.
Modernizacja będzie dotyczyła około półtora kilometrowego odcinka drogi numer pięćset pięćdziesiąt dziewięć na terenie gminy Brudzeń Duży, od Bądkowa Jeziornego do Bądkowa Kościelnego. Prace będą prowadzone także na blisko trzykilometrowym odcinku drogi numer pięćset siedemdziesiąt pięć na terenie gminy Iłów, od miejscowości Wołyńskie do Iłowa oraz od Arciechowa do Bieniewa. Z kolei na terenie gminy Gostynin w miejscowości Lucień remont obejmie półtora kilometrowy odcinek drogi numer pięćset siedemdziesiąt trzy.
Wszystkie trzy zadania remontowe będą obejmowały frezowanie nawierzchni, ułożenie nowych warstw bitumicznych, renowację odwodnienia i poboczy, wykonanie elementu bezpieczeństwa ruchu drogowego, między innymi ustawienie barier ochronnych, słupków prowadzących oraz wykonanie oznakowania poziomego. Przekazując te optymistyczne informacje, jeszcze raz ponawiam prośbę o cierpliwość i wyrozumiałość. Wszystkim nam zależy, żeby roboty były wykonane bezpiecznie i w jak najlepszej technologii.
Remont dróg pochłonie wspomniane cztery i pół miliona złotych. Środki w całości pochodzą z budżetu samorządu województwa. Wykonawcą zadania na drodze pięćset siedemdziesiąt trzy jest firma Prima z Sochaczewa, zaś na drogach numer pięćset siedemdziesiąt pięć i pięćset pięćdziesiąt dziewięć Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Budowlanych Gostynin.